Spotkanie MKS-u Limanovii, podobnie jak wszystkie mecze w czwartej lidze, rozpoczęło się od uczczenia minutą ciszy pamięci Ryszarda Niemca, byłego prezesa Małopolskiego Związku Piłki Nożnej.
Drużyna Limanovii w tradycyjnych strojach żółto-czerwono-niebieskich, a drużyna gości w zielonych strojach.
Lepiej to spotkanie rozpoczęli goście, którzy już w trzeciej minucie stworzyli sobie dogodną sytuację. Tutaj strzelał Rafał Wasyl, ale pewnie interweniował Karol Pietrzak. W dziewiątej minucie ponownie w roli głównej był Wasyl, który głową próbował zaskoczyć golkipera gospodarzy. Po kwadransie gry Radziszowianka spuściła z tonu, a gra się wyrównała. Do głosu zaczęli dochodzić trójkolorowi, którzy raz po raz zagrażali bramce strzeżonej przez Kipka. W 27 minucie Michał Ślaski bez namysłu posłał piłkę na bramkę gospodarzy. Futbolówka otarła się o zewnętrzną stronę słupki bramki Limanovii. Przed końcem pierwszej połowy ponownie groźnie zaatakowała Radziszowianka. Jednak strzał Paciorka nie znalazł drogi w światło bramki. W 41 minucie przed polem karnym został sfaulowany Stróżyk. Arbiter Maciej Górski za to przewinienie ukarał żółtym kartonikiem Tomasza Kurka. Sosnowski nie zdołał płaskim strzałem zza pola karnego pokonać Pietrzaka. Limanovia na tą akcję gości odpowiedziała uderzeniem Kurka i tak zakończyła się pierwsza połowa. Po zmianie stron to Limanovia wzięła się do pracy. Na efekty nie trzeba było długo czekać. Piękną szarżą popisał się debiutujący w barwach trójkolorowych Kuba Belski. Minął trzech rywali i precyzyjnym strzałem w krótki róg nie dał szans Dawidowi Kipkowi. Po strzeleniu gola Limanovia kontrolowała grę, nie pozwalając przeciwnikowi na zbyt wiele. 20 minut przed końcem spotkania w obu zespołach zaszły pierwsze zmiany. Również gra się zaostrzyła. Maciej Górski musiał temperować grę, pokazując żółte kartoniki zawodnikom obu zespołów. Nieliczne strzały zawodników gości były albo niecelne, albo na posterunku stał Karol Pietrzak. Swoich sił próbowali również gospodarze, którzy kilka razy próbowali podwyższyć wynik spotkania. 4 minuty doliczone przez sędziego Górskiego nie zmieniły wyniku i Limanovia pokonała Radziszowiankę 1-0. Sporo walki w tym meczu i dużo żółtych kartek sędziowie tutaj pokazali.
No tak, no tak to będzie wyglądać, że każda drużyna, która będzie grała o utrzymanie, ma swój cel i nikt się nie położy tutaj, każdy będzie walczył, a to skutkuje też żółtymi kartkami.
Oceniamy ten wygrany mecz z przeciwnikiem, który chyba w pierwszej połowie tylko postawił takie dość trudne warunki.
No na pewno wygrana cieszy 1-0. Chciałbym wygrywać większość takich meczy, bo czasami się przegrywało właśnie jedną bramką. Dzisiaj my wygraliśmy jedną bramką. Chwała drużynie za to, że wygrała ten mecz.
Cieszę się bardzo, natomiast no, drużyna przeciwna postawiła wysoko poprzeczkę. Wiadomo, że pierwsze mecze są trudne, bo ciężko coś wnioskować po sparingach, zarówno w naszej grze, jak i w grze przeciwników. Cieszą trzy punkty, tym bardziej, że to taki mecz na styku drużyn, które były sąsiadami w tabeli. Cieszy to zwycięstwo.
Kuba, bramka w debiucie, to cieszy.
Jak najbardziej, jak najbardziej. Cieszę się, że dobrze wszedłem w zespół i wszyscy tutaj tak, <laughs> dzisiaj tak wszyscy ogólnie z nastawieniem do mnie pozytywnym, także fajnie, że mnie tak zespół przywitał i mam nadzieję, że to zaprezentuję w następnych spotkaniach.
No właśnie, jak tutaj aklimatyzacja przeszła w Limanowej, bo no, chyba ten okres przygotowawczy tutaj już z zespołem no, dał ci poznać zawodników i kolegów.
Duża zasługa też, mi się wydaje, starszych zawodników, którzy tutaj są dłużej w tym zespole i mają właśnie te doświadczenie, żeby dobrze podejść do młodzieży.
Następny przeciwnik, teoretycznie Kalwarianka, no, jest do ogrania, ale to jest mecz wyjazdowy, więc chyba wszystko w nogach i głowach pana podopiecznych.
Dokładnie, na boisko jedziemy do Kalwarii, wiadomo, że tam jest naturalna nawierzchnia, tu my trenujemy i gramy na sztucznej, więc trzeba będzie się szybko na to przestawić. Natomiast jest to zespół odmieniony całkowicie Kalwarii, jest wzmocnionych kilku zawodników, którzy grało już na niezłym poziomie w Polsce, nawet w Ekstraklasie są tacy zawodnicy. Natomiast no, nie mamy się czego bać, jedziemy tam po zwycięstwo, w każdym meczu chcemy grać o 3 punkty, a co będzie, no to życie pokaże.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Limanovia pokonuje Radziszowiankę 1-0 i w tym momencie rewanżuje się za wynik 0-1 na jesień. Dziękujemy panowie bardzo Trikolorowi za oddane serducho na boisku.